Miał być test w sobotę, będzie w piątek. Mój pacemaker właśnie dotarł na stadion. Robi sobie dwójeczkę po trzy czterdzieści pięć. Jest forma, jest pogoda. Więc tylko biegać. Hulajkę masz, mówisz?
No,
Kurde, siemanko. To jest Piotrek.
nie jedziemy przeszkadzać, ja.
Piotrek będzie prowadził. Ty masz jedno proste zadanie.
Ja to przyjezdny, więc ty
Tak.
Piękna sprawa.
dopiero wszystkich poznajesz. Biegasz z nami, czy jeździsz z nami?
Jeździ, jeździ.
Tyle dobrego, że już właśnie...
Krzychu ostatnio wrzucił, że ile pobiegłeś osiemset?
jeden pięć sześć z groszem.
No, to ja bym tak chciał.
To jest kurna solidnie, nie? Obaj myślimy, że stać nas na dwa pięćdziesiąt dziewięć, nie? Więc taki jest plan, żeby tyle pobiec.
No to w miarę równo. Znaczy, no to pierwsze dwieście to jest agresywnie, nie? Bo pierwsze parę kroków trzeba ruszyć mocno, żeby już to tempo rozbujać. Eee, no i co, czterysta, jeden jedenaście. I myślę, że sześćset, jeden czterdzieści siedem byłoby dobrze, przypilnuję to. No i na osiemset jakbyś miał dwa dwadzieścia dwa, to będzie idealnie i ostatnie dwieście, no to już wiesz.
Według mnie ja też taki mam fokus, że dwieście pierwsze jest za darmo, czyli wiesz, jak ruszę, to tak naprawdę myślę tylko o tym, żeby patrzeć na ciebie i ono szybko wpadnie.
Tak, tak, tak. Mhm.
I potem myślę sobie tylko dwa kółka. Dwa kółeczka, pierwsze <laughs> mocno trzymam, a drugie to już do, no po prostu walka o życie i zobaczymy, co będzie, nie?
Znaczy, wiesz co, no musisz się nastawić, że od sześćsetki to już jest umieralnia, nie?
Będzie boleć, będzie, tak, od sześćsetki będzie boleć bardzo i ostatnie dwieście, no to to już w pałę, rozumiem, tak?
I to, to... Tak, no to ja, ja ostatnie dwieście to już odjeżdżam ci, żebyś mnie gonił, nie?
Aha.
Jeżeli będę miał z czego.
<laughs> No tak, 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 tak.
<laughs>
Ja spróbuję się tak skupić, że wiesz, w mojej głowie będę próbował cię wyprzedzić. Znowu mam wrażenie, że wyłącza się GoPro. Wiesz, mam w głowie, że kurna, wyłącza się kamera, bateria pada.
Tak, tak.
I chyba też względem wiatru będziesz musiał dostosowywać, nie?
Tak, tak.
Tutaj trzeba będzie najbardziej, wiesz, popracować. Jestem już trochę mądrzejszy niż ostatnio, no bo wtedy biegłem tak totalnie z marszu, nie znałem tych temp w ogóle. Teraz zrobiłem kilka tych treningów, które są takie, no bardzo obiecujące. No i dodatkowo chyba największy plus, no to pacemaker, nie? No bo posiadanie pacemakera i w ogóle nie myślenie, nie patrzenie na zegarek, pełna odpowiedzialność na nim i co będzie? Ty w kolcach?
Jakaś złota myśl.
Będziesz biegł?
Tak, miał dodatkową motywację, że po, pogoniłem chłopa w kolce.
No.
Fajnie mi się biega. No, no. No jakbym zdjął skarpetki, to dzisiaj może jakiś rekord by padł.
Hmm.
Siedzą. Mamy. To co, chcesz y, przegadać jeszcze raz tamte co, co, co dwieście czy co setkę, czy tak jak...
Nic nie, już nie chcę gadać.
No dobra.
Powiem ci, że wszystko jest dzisiaj dobrze. W sensie treningi były zrobione. Jest pacemaker idealnie kurna z tempem. Pogoda rewela. Ja się czuję dobrze, nie jestem chory. Mamy najlepszego kamerzystę na osiemset metrów. I zobaczymy, no.
Ja mam tak, że ja się stresuję tutaj.
Powinno być tętno, twoje tętno, moje tętno i tętno kamerzysty na filmiku.
sto siedemdziesiąt, a jedzie na hulajnodze.
Chcesz start, po prostu stoimy i hop.
Znaczy, nie to, że chcę, ale będzie bardziej legitnie.
On your marks, get set, go!
Cztery.
Już uciekam.
czterysta, super. Lecimy, czterysta. Jest ogień. Dawaj, trzysta.
To jest mistrz!
On to dowie!
To jest mistrz!
On to dowie.
Coś wam pokażę tylko. Gość opierdzielił go, że nie może jechać na hulajnodze. Zeskoczył i pobiegł z nami sześćset metrów. To jest hit!
Okej, zatrzymajmy się tutaj na chwilę i zobaczmy, co wydarzyło się kilka minut wcześniej. Dokładnie tutaj, po przebiegnięciu zaledwie dwustu metrów, obsługa stadionu mówi do Krzyśka.
Już uciekam!
Dobiegając do czterysetnego metra, Krzysiek postanawia zeskoczyć z hulajnogi. Tak jak stał i nagrywa dalej. Oczywiście myśleliśmy, że przebiegnie z nami fragment, stanie gdzieś na linii i nagra tylko splity, ale to jest Krzysiek. Krzysiek postanowił, tak jak stał, pobiec z nami sześćset metrów tempem około dwa pięćdziesiąt pięć na kilometr i nagrać cały bieg. Także jeżeli nie zauważyliście spadków jakości, jeżeli nie zauważyliście tego, że już hulajnoga nie bzyczy, to tylko pokazuje, jaki kunszt operatorski ma Krzysiek. Także jeszcze raz wielkie podziękowanie, czapki z głów i jak kiedyś będziecie się zastanawiali, kogo wziąć na kamerzystę, to rozważcie między koleżanką a gościem, który biega osiemset metrów w minutę pięćdziesiąt sześć.
Fajnie, fajnie.
Powiem ci, że nawet o tu miałem takie trzy kroki, żebyś mi zszedł, bo już bym cię nadepnął na nogę.
Hmm. Tak. Tak, tak. No dlatego ja ci wyszedłem, nie? Na drugi tor.
Tak. Nie, było super, powiem tak. No jak widzicie, to nie jest tak, że wbiegłem i od razu a, do pożygu.
No.
Myślę, oczywiście to jest wiadomo, gdybanie po biegu, jak zawsze. Ale jeżeli biegłbyś o pół sekundy, sekundę szybciej, to byłaby szansa, żeby to utrzymać. Tak dwa pięćdziesiąt siedem byłoby do ugrania.
No może, może.
Tak mi się wydaje oczywiście, ale to wiesz, możemy sobie gdybać, nie?
Nie, było super. Jak znaczy, bieg był pełen przygód, bo jakby tu hulajnoga i nasz operator skradł cały show.
Kur... Mistrz, tak, skradł cały show, naprawdę. Jeszcze raz dziękóweczka.
No, spoko, nie ma za co. Cała przyjemność po mojej stronie. Teraz na następny sprawdzian musisz wpaść do Torunia.
O, no, no, no.
I tam cię poprowadzę.
Dokładnie, tylko najpierw musimy zjeść te pierniki, tak, toruńskie. Ja jeszcze sobie z drona nagrałem kolejną dwuseteczkę w trzydzieści dwie sekundy. No i to był naprawdę zapas, nie? Tutaj jeszcze Krzycho po prostu skradł show. Miał jeździć na hulajnodze, a pobiegał. I to dosyć szybko, bo tą końcówkę lecieliśmy po jakieś dwa czterdzieści na kilometr. Tutaj był naprawdę, naprawdę jeszcze zapas. Pierwsza trójka złamana i teraz czas na inną trójkę już we wrześniu. Pozdro.